Karpik dwa tysiące trzynaście.
Ale buduje emocje, nie?
Ten kombinezon, on jest tutaj bogato wyposażony. Myślę, że coś się znajdzie.
Ciemne okulary.
Jury podczas y, obrad w dniu czwartego października dwa tysiące trzynastego w składzie Mirosław Hajnos, przewodniczący, Sławomir Łuczyński, Michał Graczyk, Marek Adamus, Małgorzata Biedroń, Marta Kwoczek ustanowiło, co następuje. Wyróżnienia honorowe, dyplomy otrzymują Sergiej Semiendiejew, Ukraina,
Brawa!
Sochoper, Bułgaria, Władimir Kazanewski, Ukraina, Michał Ignat, Rumunia, Luc Descheemaeker, Belgia,
A także
a także Alberto Jerez chyba.
Jares.
Jerez, Jerez, U S A.
Tradycyjne amerykańskie nazwisko. Czy wyróżnieni są z nami?
E,
Nie słychać. Są?
są? Są?
To zapraszamy ich do nas. Wszystkich wyróżnionych. Czy ich nie ma?
Nie ma.
Nie ma. No to nie dostaną. Żart.
Wyróżnienie firmy Ornament z Nysy otrzymuje Piotr Opałka, Polska.
Zapraszamy do nas, a nagrodę wręczy właściciel firmy Ornament, pan Wiktor Biedroń. Zapraszamy obu panów. Za chwilę powiemy, który jest który. Zapraszamy na scenę. Pan Piotr Opałka jest bardzo dobrze znany w Niemodlinie. Kilka nagród już tu zgarnął. To jest ten drugi pan, który wszedł, proszę państwa. Czy ten pierwszy? Kto wie? Który jest który? Nie mogę tego powiedzieć. Można klaskać. A nawet należy.
Prosimy obu panów o pozostanie na scenie, dlatego że wyróżniony będzie w cudzysłowie potrzebny do zdjęcia, żeby go uwiecznić, a pan, który wręczał, będzie wręczał kolejne nagrody, tak? Czy nie?
Wyróżnienie honorowe burmistrza Niemodlina otrzymał Sławomir, <laughs> już chciałem powiedzieć Łuczyński, Lizoń, Polska.
Zapraszamy do nas. A nagrodę wręczy burmistrz miasta Niemodlin, pan Mirosław Stankiewicz. Słabe te oklaski. Strasznie w tym roku jesteście nieprzygotowani, proszę państwa. Uwaga. Wiecie, który jest który? <laughs> Ten przystojniejszy to pan burmistrz podobno. Sławomir Lizoń, Polska. Wyróżnienie honorowe burmistrza miasta Niemodlin. No, obudziliście się wreszcie. Chyba jakieś zapachy z kuchni przez drzwi wpadły.
Jeszcze jedna nagroda burmistrza Niemodlina dla Wiesława Lipeckiego, Polska.
I nagrody niespodziewanie wręczy burmistrz Niemodlina. Tak samo przystojny jak przed chwilą. To jest chyba ekspres do kawy. Prosimy bokiem do fotoreporterów, żeby im ułatwić życie. Burmistrz to ten, który wręczał, a nagrodzony to ten, który otrzymał, proszę Państwa, dla jasności.
Nagroda firmy Hasan z Nysy dla Małgorzaty Wosik, Polska.
I tę nagrodę wręczy właściciel firmy Asan, pan Antoni Hasenbeck. Zapraszamy pana. Muszę przyznać, że jak tak sobie patrzę teraz, to w Niemodlinie jednak większość nagród zawsze zdobywali mężczyźni. A teraz pierwsza dzisiaj nagrodzona kobieta, więc tym bardziej gromkie brawa, nie dlatego, że kobiety są jakieś tam. Tylko jakoś tak się składa. Może nie wiedzą o Niemodlinie, albo boją się pływać, nie wiadomo. Pani Magdalena Wosik. A nagrodę wręcza pan Antoni Hasenbeck.
Jeżeli Państwo są ciekawi, gdzie pani Magdalena taką piękną tunikę kupiła, to można później się zgłosić. Panie, poinformujemy, gdzie takie ładne można kupić.
Trzecie miejsce Agencji Rynku Rolnego Henryk Cebula, Polska.
Coś żeśmy tu przeskoczyli chyba. Albo ja przerzuciłem za jedną kartkę.
Magdalena Wosik była wcześniej i pan Cebula. Może mamy z różnych konkursów.
Może być! dwa tysiące dziewięć. Czekaj, gdzieś tu był dwa tysiące dziesięć. Ale wiemy, kto wręcza przecież. Jak to się stało?
No tak, pani chyba odda tę nagrodę. Dobrze. Nagroda Agencji Rynku Rolnego, Oddział Terenowy w Opolu, wyróżnienie Zbigniew Woźniak, Polska.
Właśnie. Jesteśmy w domu. I tutaj nagrodę wręczy dyrektor Agencji Rynku Rolnego, Oddział Terenowy w Opolu, pani Agnieszka Zagola. Gratulacje. Proszę Państwa, wszystko przez to, że zamokły nam programy po prostu.
Dobrze. <laughs> Nagroda y, ufundowana przez Stowarzyszenie Ruchu Rozwoju Regionu z Nysy dla pana Wiesława Zięby, Polska.
Wiesław Zięba, a nagrodę wręczy pan Leszek Witt.
Jest nawalona stodoła.
Czy pan Leszek jest z nami? Jest. A się schował, proszę Państwa.
To jest ten od Reksia.
Gratulacje dla kolejnego wyróżnionego, dla pana Wiesława Zięby.
No i tak, kolejnego laureata już mamy na scenie, to jest nagroda trzecia Agencji Ruchu Rolnego, pan Henryk Cebula, Polska.
I tutaj pani Agnieszka Zagola, pani dyrektor Agencji Rynku Rolnego, wręcza nagrodę. I pan Cebula też już jest z nami. Wszyscy już są, proszę Państwa. Może tak, kto czuje, że dostanie następne nagrody, to niech już od razu wchodzi, będzie szybciej. Gratulacje! Tego pana też znakomicie znamy z Niemodlina i nie tylko.
Drugie miejsce Agencji Rynku Rolnego, pan Jacek Lanckoroński, Polska.
Polska! Pan Jacek Lanckoroński wiele razy już u nas był i wiele razy nagradzany, proszę Państwa. Myślę, że jego kreska jest już Niemodlinom bardzo dobrze znana. Tak samo jak pani dyrektor Agnieszka Zagola, która już teraz wręcza drugą nagrodę i na pewno nie ostatnią. Prosimy wręczać przodem do fotoreporterów. Taka mała uwaga. Jeszcze raz. Pani dyrektor, jakby jeszcze raz, bo nie wszyscy zdążyli. Mieliśmy teraz miejsce drugie, a przed nami miejsce
Miejsce pierwsze Agencji Rynku Rolnego, pan Tomasz Wołoszyn, Niemcy.
Polska. Polska czy Niemcy?
Aktualnie Niemcy.
Ale tak w ogóle to Polska.
Chyba że dziś. Tak.
Tak, a co? Jest taka stara pieśń, bo wszyscy Niemcy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy? Tomasz Wołoszyn, proszę Państwa.
No, przechodzimy do nagrody głównej, którą otrzyma pan Tomasz Rzeszutek, Polska.
Polska! Nagrodę Nagrodę ufundowało Polskie Towarzystwo Rybackie ze środków Funduszy Promocji Ryb obsługiwanego przez Agencję Rynku Rolnego i tę nagrodę wręczy sekretarz Polskiego Towarzystwa Rybackiego, pan Aleksander Nawrot. Zapraszamy do nas. Który jest który? Chyba wiemy. Sekretarze chodzą w garniturach. A artyści chodzą ubrani ładnie. Łzy wzruszenia, proszę Państwa. Ja już wiem, kto dzisiaj na biesiadzie będzie tańczył jako pierwszy. Tak wygląda nagroda. To jest naklejka na lodówkę, proszę Państwa. Takie nagrody tylko w Niemodlinie.
Uwaga, nagroda główna. Krzysztof Grządziel, Polska.
Ja przypomnę, że nagrodę ufundowało Polskie Towarzystwo Rybackie ze środków Funduszy Promocji Ryb obsługiwanego przez Agencję Rynku Rolnego i tę nagrodę wręczy pan Aleksander Nawrot. Już wiemy, który to. Ten z naklejkami. W przyszłym roku będą magnesiki. Krzysztof Grządziel, proszę Państwa, Polska. Chyba się spodobałem. Też będę miał z kim tańczyć dzisiaj.
No żeby mi po płetwach nie deptał. I co nam zostało? Jeszcze jedna naklejka. Proszę Państwa, to jest naklejka, która ma dwie funkcje, bo na niej też można jeść. Ona może służyć jako podkładka pod jedzenie. I wtedy stół się nie brudzi, także praktycznie przede wszystkim. Podkładki wykonywała własnoręcznie pani dyrektor Domu Kultury.